Hej, szafirowa Barbie i Barbie jednorożec!
O, witaj, Barbie! Świetnie, że dotarłaś do magicznej krainy świata fantazji. Oficjalnie dostajesz 3 życzenia.
Macie wiarę, że skafander Barbie astronautki zaginął?
Jakieś farby? Kotek z winą? Co takiego? <laughs> Jesteś za daleko. Nic nie słyszymy.
Ach, chciałabym być szybsza. Co się ze mną dzieje? O nie! Wypowiedziałam pierwsze życzenie!
Barbie, wypowiedz drugie życzenie.
Racja! Chciałabym być wolniejsza!
O wiele lepiej. O, a... O, nie uda ci się to.
Barbie, masz trzecie życzenie. Chwila, dlaczego ja mówię w zwolnionym tempie?
No tak. Proszę o przemianę. A! O, to wielki tort?